Pójdź do Jezusa, do niebios bram, w Nim tylko szukaj pociechy tam. On cię napoi krwią swoich ran. On Ojciec, Lekarz, Pan. Słuchaj, Jezu, jak cię błaga lud.
Cię błaga lud, słuchaj,
Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud.
uczyń z nami cud.
Przemień, o Jezu, smutny ten czas.
Czas
O Jezu, pociesz nas.
pociesz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. W całym Kościele Powszechnym wspominamy dziś świętego Dominika Prezbitera, który żył na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Żył w Hiszpanii, potem we Francji, a umarł w Bolonii, a więc we Włoszech. Założył w Tuluzie zakon kaznodziejski oparty na, na regule świętego Augustyna, a potem pracował jako kaznodzieja. Za jego przyczyną zanosimy do Pana Boga nasze wspólne modlitwy. Ja tę mszę świętą sprawuję w intencji świętej pamięci Mariana Nizio. Przeprosimy na początku dobrego Boga za nasze słabości, grzechy i zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech święty Dominik, który był gorliwym głosicielem objawionej prawdy, wspiera Twój Kościół swoimi zasługami i nauką i niech będzie dla nas troskliwym opiekunem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Piątego dnia miesiąca czwartego. Rok to był piąty od uprowadzenia do niewoli króla Jojakina. Pan skierował słowo do kapłana Ezechiela, syna Buziego, w ziemi Chaldejczyków nad rzeką Kebar. Była tam nad nim ręka Pańska. Patrzyłem, a oto wiatr gwałtowny nadszedł od północy. Wielki obłok i ogień płonący oraz blask dokoła niego. A z jego środka promieniowało coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, ze środka ognia. Pośrodku było coś podobnego do czterech istot żyjących. Oto ich wygląd. Miały one postać człowieka. Gdy szły, słyszałem poszum ich skrzydeł, jak szum wielkich wód, jak głos Wszechmogącego, odgłos ogłuszający jak zgiełk obozu żołnierskiego. Natomiast gdy stały, skrzydła miały opuszczone. Nad sklepieniem, które było nad ich głowami, rozlegał się głos. Ponad sklepieniem, które znajdowało się nad ich głowami, było coś, co wyglądało jak szafir, a miało kształt tronu, a na nim jakby zarys. Następnie widziałem coś jakby połysk stopu złota ze srebrem, który wyglądał jak ogień wokół niego. Ku górze od tego, co wyglądało jak biodra, i w dół od tego, co wyglądało jak biodra, widziałem coś, co wyglądem przypominało ogień, a wokół niego roztaczał się blask. Jak pojawienie się tęczy na obłokach w dzień deszczowy, tak przedstawiał się ów blask dokoła. Taki był widok tego, co było podobne do chwały Pańskiej. Oglądałem ją, następnie padłem na twarz. Oto Słowo Boże.
Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci. Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe. Majestat Jego ponad ziemią i niebem. On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest mu bliski. Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Alleluja, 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 alleluja. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: tak. Gdy wyszedł z domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział: od obcych, Jezus mu rzekł: a zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, zna- znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. Oto słowo Pańskie. Przez wstawiennictwo świętego Dominika, wiernego głosiciela Ewangelii, przedstawmy Bogu nasze błagania i prośby.
Módlmy się o dary Ducha Świętego dla papieża, biskupów, prezbiterów i diakonów. Ciebie prosimy. Nas, Panie. Módlmy się o liczne i święte powołania kapłańskie i zakonne, w sposób szczególny o powołania do dominikanów i dominikanek. Ciebie prosimy. Słuchaj nas, Panie. Módlmy się o mądre, odpowiedzialne i uczciwe wykorzystywanie publicznych pieniędzy w naszym kraju. Ciebie prosimy. Nas, Panie. O urodzaj i obfite plony. Ciebie prosimy. Słuchaj nas, Panie. O radość zbawionych dla naszych bliskich zmarłych, dla rodziców, krewnych i znajomych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
A także o radość wieczną dla świętej pamięci Mariana, za którego sprawowana jest ta Eucharystia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O zdrową bojaźń Bożą dla każdego z nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Królowi wieków, Bogu samemu niech będzie cześć i chwała przez Chrystusa Pana naszego.
Panie, w ofierze Tobie dzisiaj składam wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam. Ty wiesz najlepiej, Żem nędzny, ubogi, żyję wśród smutku i żalu i trwogi, goniąc i tęskniąc za duszy pokojem, nadzieją moją i zbawieniem moim jest ta myśl błoga, jest ta myśl droga, że Matką moją jest Matka Boga.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, także na pożytek nasz całego Kościoła. Miłosierny Boże, przez wstawiennictwo świętego Dominika przyjmij łaskawie modlitwy, które do Ciebie zanosimy, i mocą tej sakramentalnej ofiary utwierdzaj obrońców wiary Twoją łaską przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. W świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony,
który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Wysławiamy Cię, Ojcze Święty, Ty nas zawsze podtrzymujesz w doczesnym pielgrzymowaniu, a zwłaszcza w tej godzinie, w której Jezus Chrystus, Twój Syn, gromadzi nas na świętej wieczerzy. On, podobnie jak uczniom w Emaus, wyjaśnia nam Pisma i łamie dla nas chleb. Prosimy Cię, Ojcze Wszechmogący, ześlij swego Ducha na ten chleb i wino, aby Twój Syn stał się obecny wśród nas w swoim ciele i w swojej krwi. On to w noc przed swoją męką podczas wieczerzy wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie wziął kielich z winem, dzięki składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Obchodząc pamiątkę naszego pojednania, głosimy, Ojcze, dzieło Twojej miłości. Ty sprawiłeś, że Jezus Chrystus, Twój Syn, przez mękę i krzyż wszedł do chwały zmartwychwstania. Ty Go wezwałeś, aby zasiadł po Twojej prawicy jako nieśmiertelny Król wieków i Pan całego wszechświata. Wejrzyj, Ojcze Święty, na tę ofiarę. Jest nią Chrystus, który w swoim ciele i w swojej krwi wydaje się za nas i swoją ofiarą otwiera nam drogę do Ciebie. Boże, Ojcze miłosierdzia, daj nam Ducha Świętego, Ducha miłości, Ducha Twojego Syna. Umacniaj w jedności wszystkich wezwanych do Twojego stołu, a więc naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Marka, kapłanów, diakonów i cały lud chrześcijański. Niech promieniują w świecie radością i ufnością, niech postępują w wierze i w nadziei.
Pamiętaj także o naszych braciach i siostrach, którzy odeszli z tego świata w pokoju z Chrystusem, i o wszystkich zmarłych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości i pełni życia w zmartwychwstaniu. Daj także nam na końcu ziemskiego pielgrzymowania dojść do wiecznego życia, gdzie nas oczekujesz. Zjednoczeni z Najświętszą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, z apostołami męczennikami, ze świętym Dominikiem i wszystkimi świętymi, wychwalamy Ciebie w Chrystusie, Twoim Synu i naszym Panu. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo.
I potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Oto święte ciało Pana pod postacią chleba, żywa manna ludziom dana na drogę do nieba. Witaj, Jezu, Panie nasz, jakże wielką miłość masz. Witaj, Jezu, Panie nasz, jakże wielką miłość masz. Oto święta krew przymierza, łask krynica żywa. Ona boski gniew uśmierza, z grzechów nas obmywa. Witaj, Jezu, Panie nasz, jakże wielką miłość masz. Witaj, Jezu.
Módlmy się. Panie nasz Boże, w dniu wspomnienia świętego Dominika posiliłeś nas Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby Kościół oświecony przez jego nauczanie i wspierany jego modlitwami przyjął w pełni owoce tego sakramentu przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza.